Ach, chciałbym zobaczyć takiego prawdziwego, wielkiego dinozaura.
Ja też, ale w tym pokoju na pewno by się nie zmieścił.
Myślę, że powinieneś nam jakiegoś pokazać. Jeśli dinozaury rzeczywiście są takie duże, nie może być trudno je odnaleźć.
Ależ dinozaurów już na świecie nie ma.
Nie ma?
Nie ma?
Podobno stało się to za sprawą wielkiego, ciężkiego meteorytu, który przed milionami lat uderzył w ziemię z wielką siłą. Ziemia zatrzęsła się, w powietrze wzniosły się tumany pyłu, a wulkany zaczęły wybuchać jak szalone. Gorąca lawa wylewała się, lasy płonęły, a niebo zrobiło się czarne od dymu i popiołu, za którymi zniknęło słońce. A bez energii słońca nawet najmniejsza roślina nie ma szans przetrwać, a co dopiero wielkie dinozaury.
Hmm, no to w takim razie skąd wiadomo, jak w ogóle wyglądały dinozaury?
A to akurat mogę wam pokazać. Wskakujcie i trzymajcie się mocno moich rogów.
Wszyscy gotowi? To pędźmy!